Witam, zagrajmy w Lands of Lore. Lore, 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 wybito. Maker, wypij, nieprzytomny ma wypić. Zdrowić. A. Nienawidzę. Nie, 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 nie. Kurde. No, no, fajnie. Nie no, ja to zrobię, chociażbym miał to grać całą noc. Zrobię to. Zrobię to. Muszę tylko podnieść ten flakonik, rzucić nim, zabić tego durnego ducha, zabić go, zabić go. Okej. Nie, nie, nie. Nie, dobra. Wysta- Zaraz. Nie, to nie ma sensu. Ja zrobię tak, tak, tak. Tak, ciach, ciach. Liczę na to, że może nie oberwę dwadzieścia razy wężem z rzędu. To jest kpina. Ja wiem, że z tamtej strony obrywam. Dobra, dziękuję za uwagę. Jeszcze raz. Yes. Mm. Zabić durnego ducha, rzucaj w tym, byle czym. Rzucaj, co jest grane? Jej, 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 jej. Dobra, przepraszam za mój żałosny komentarz, jestem żałosny, ale nie da się tego inaczej przeprowadzić tutaj. Jestem już prawie. Jest, jest, otwórz się. Mam...
Your faith warrants passage.
Mm. How do you open this? U la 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 la. To nie potrzebuję.
Hmm, hmm.
Ale badziew.
Empty.
Powiem wam, że jak tu będą słabe rzeczy, to nawet nie będę się wracał, tylko... Z... Aha, a zniknęło mi tamto. Mm. Mam do wyboru tylko jedną skrzynię z dwóch. Albo tą, albo tą. No to tamtej były cienkie rzeczy, no to dać mi Makera. U kurde. No to nie muszę, chociaż...
Hmm.
Dobra, może być, może być.
Empty.
Zawijamy się stąd, panowie! Gentlemen. Tylko poproszę o pozbycie się pewnej przeszkody w postaci... Mam jakąś jedną lepszą zbroję tyle, ale niestety nie odkryłem zagadki na pierwszym piętrze, także no cóż, nie będę już się tam bawił, ale znaczy w razie czego... Nie, nie, nie. Trzy razy nie.
Dammit, dlaczego Bakata nie potrafi czarować heal na poziomie czwartym? Okej, czekajcie, jeszcze jest szansa malutka, jest! O, nie tędy, dammit. Zaraz, gdzie jest przejście? Aha, trzeba iść dalej, się wróci. Okej. Jak go zabijesz, to jest szansa olbrzymia, jest. Dziękujemy ci bardzo, dziękujemy, jesteś wielki. Hm, do przodu. Okej. Yeah! Już nigdy tam więcej nie wrócę. Autentycznie nigdy. Nic tam nie muszę już zrobić. Nic. Zapis. Zapis. Mm. I sen. Aha, taki sen. Dobra. A, Michael chyba zwariował do tego wszystkiego. Aha. Muszę ich uzbroić jeszcze w normalne bronie. Nie trouble. Mam nadzieję, że tego miecza Justice nie wywaliłem. Dobrze. Zaraz posprawdzam, co ja tam wziąłem. No, Bakata. Jego słów. Okej. Okej. Powiedział normalnie Rafał z szalonym głosem.
It's just an illusion.
Nie, dobra, spoko. Spoko, było bardzo trudno. Ale dokonałem tego. Dokonałem y, rzeczy bardzo trudnej. Boję się, że... Znaczy ja, kurczę, no. Naprawdę nie wiem. To był jakiś dziwny sposób otwierane. Coś kojarzę, naprawdę bardzo dziwny to był sposób. Jakiś cholernie dziwny. Albo mi się wydaje, no ale... Ojejku. Oficjalnie już tu chyba nigdy nie wrócę, mam nadzieję. Cóż powiedzieć. Białowieżo, żegnamy się z tobą. Nie będziemy tęsknili. Sprawdzę tą zbroję. No chyba sobie kpinę robicie. A, a w sumie ona jest dobra. No zdecydowanie. Nie, no dobra, przyda się. Kurczę, ten tego... Dwarvish Chain Mail. Dobra rzecz. To jest to samo? To jest Dwarvish Plate Mail, a to jest Ga Galenian Plate Mail. No cóż. A się przydaje. Tu mamy drugi topór. A kiepski. Do sprzedania. Być może Reaper, nie wiem, może na przykład zabija albo coś w tym stylu. Mamy szable Cougar. Przedmiociki do sprzedania. Generalnie, dobra, zrobię sobie tutaj porządek. Arbalest. Nie potrzebuję. Pięknie, pięknie. Wreszcie stąd spadam. Ten protektor jakiś. Do czego to służy? Jeszcze, jeszcze nie sprawdziłem, zapomniałem. Szabelka. Te dwa miecze chyba już nie będą mi potrzebne. Pełno wielkich mieczy do sprzedania, ale bogaty będę. Great Maul. Parę, parę z tych broni sobie zostawię. Jeszcze tutaj, a to jest ten Brimstone, zaraz.
A ten Brimstone jest taki cienki normalnie teraz, jak widzę. Kurczę, to to jest takie dobre? No nie wierzę. Albo Michael, no nie wiem, po prostu. To musi być zarobista broń. To jest do sprzedania. O rany, nawet nie wiecie, jakie to jest ulga po prostu. O, przyda mi się. Mm. No właśnie, przecież tu miałem te rzeczy, które zostawiłem sobie. O, tak, teraz sobie mogę spokojnie wrócić. Tak, tak. I posprzedawać połowę z gratów, zarobię kasę i wyjadę na Hawaje. Tak zrobię, nie no. Tędy się idzie, tak czy inaczej. Mm. Tędy się idzie? Dobrze, chyba idę. Mhm, mniej więcej. To jeszcze jest jakiś zakamarek, ale nie wydaje mi się, żeby coś tu było. No tak, pusto. Ach, to nie tędy, no jednak. Moment, się zdezorientowałem tędy. Miasto Yvel, gdzie jesteś? Tutaj. No. Do Wiktorka. Gdzie jest Wiktorek? <clears throat> Wiktor jest tutaj. I zrobię save'a, zanim wejdę. A cóż to ja tutaj w ogóle zostawiam? Aha, to no... Fantastyczną broń. No co wy chcecie? Nie, ta broń była bardzo dobra kiedyś. I może w tym odcinku jeszcze posprzedajemy. Wiktor, nawet nie wiesz, co ja przeżyłem, chłopie! Idź na piwo, to ci porozmawiam.
There is something you need?
Dobra, sprzedajemy.
Fine work.
Ciekawości, czy to się da sprzedać? Tak myślałem.
This has no value.
To jest jakby questowy, questowy przedmiot, można powiedzieć.
Fine work. Ex-
Sprzedajemy.
Fine work.
Zaraz, przecież taki miecz kupiłem za... No za trzysta taki miecz chyba kupiłem, ale chamstwo.
Fine work. Ex- Fine work. Except for rust spot.
Zaraz.
What?
A to?
Fine work. Except for rust spot.
Kurde, nie wiem, coś na pewno sobie chcę zostawić, tylko jeszcze nie wiem co.
What?
Nie, tego nie potrzebuję.
Fine work.
A to sobie zostawiam. To kupiłem u ciebie. Ciekawe czy...
That work.
No jasne, sam to zrobiłeś, nie? To będzie... A zaraz są jeszcze jakieś badziewia.
Fine.
Szabelko.
Fine.
Rapier, cóż to, protektor. Ten protektor to zdecydowanie sprzedaję, bo to nie warte.
Fine work. Ex-
Arbalest sprzedaję.
Fine work.
Kurczę, zostaw... nie wiem, czy sobie nie zostawić tych pancerzyków, chociaż jednego tak na przykład. Który był lepszy, bo nie pamiętam. To było kiepskie chyba.
You need for sale.
A z ciekawości ile to?
You need for
Pff.
To za sto dwadzieścia.
Fine work, except for rust.
Dobra, no to jak już mam ten drugi topór, który sobie zostawię. Na razie tak, te dwa nawet nie mogę tego sprzedać. Jedną kuszę. Czyli tak, zostawimy sobie jeden miecz, jeden trójząb i jeden topór jako zapas, tak? I jeden, jedną zbroję. Chyba tak to wygląda. Świetnie. Porządek się zaczyna robić, pięknie. Został mi tylko jeden napój uzdrawiający, <laughs> patrzcie. Ustawię go gdzieś, powiedzmy, obok, gdzie... Zrobię sobie porządek. No jak to jest sobie kulturalnie zrobić porządek po ciężkich bitwach, nie? Posprzedawać. Nawet nie zwróciłem uwagi, ile mam kasy. tysiąc sześćset. Tak mnie nie stać na to.
Excellent.
A ile to by chciał za to?
This has no value.
No wiem, bezcenne. Takie gówno, nie? Nie, żartuję. No, aha, to sobie zostawię do rzucania. No dobra. Co to ma być, Wiktor?
Fine work.
Mogę to sprzedać, to nie jest jakieś super istotne, ale nie wiem, zostawię sobie, bo to jest jakieś ciekawe. A to?
You need for
Nie, no żartujesz. I wciąż nie wiem, do czego to służy. Znaczy, dwa klucze, lekarstwo, pięknie, wszystko ładnie wygląda, nie? Super, i pełno pucharów w sumie. No nic, to tyle. A co to było?
excellent weapon. one hundred fifty crowns.
To była po prostu... Nie no, to w wielkości on jest tylko trochę większy od... To wygląda mi na sztylet, więc chyba to nie jest ten...
All right, you go now.
Jakiś miecz? Nie wiem w sumie. Dobra, przerwa normalnie ludzie, ponieważ... Ponieważ przerwa. To jest dobry powód. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. W sumie, aha, no idziemy, idziemy wtedy do rady. Idziemy do rady z eliksirem. Zobaczymy, co się stanie. Na razie.